Siemaneczko, to ja Hubert, a to mój kanał ZawiiWTransporcie. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek budowa e, baterii LiFePO cztery. E, bateria będzie budowana do mojego kampera, ale na tą chwilę nie mam jeszcze kampera, ale będę budował baterię, żeby mieć w garażu jakieś tam światło, żeby sobie używać jakiś tam prąd, który będę potrzebował do budowy, bo mam garaż, ale nie mam yy, prądu, więc budowa będzie baterii. Nie mam doświadczenia w elektronice. Mam nadzieję, które yy, dowiedziałem się dużo z internetu. Mam nadzieję, że to, co wiem, to stworzę. To nie jest jakaś porada, jak to robić. Jeżeli będą jakieś komentarze, które będą mogły mi pomóc w tym, to zapraszam. Spróbuję skręcić tą baterię i wtedy wrzucę filmik i wtedy z tych komentarzy, jeżeli coś źle zrobiłem, to będziecie mogli mnie poprawić i wtedy będę mógł coś pozmieniać. To otwieram box, bo przyszły dzisiaj mi baterie. B M S mi przyszedł, więc będzie składania dzisiaj troszeczkę. A teraz sobie sprawdzimy, jakie ogniwo ma napięcie. Tu mamy plus, tu mamy minus. trzy i dwa. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale tutaj wam pokażę. E, powinniście widzieć trzy i dwa pierwsze ogniwo. To jest te ogniwo. Drugie ogniwo. Drugie ogniwo, zobaczcie. trzy i dwa. Trzecie ogniwo sprawdzimy. Można powiedzieć, że do pełna naładowane.
Są cztery ogniwa. To jest AliExpress, od razu mówię, więc tylko jedynie tutaj mogłem sobie zeskanować. Niby pokazuje tego producenta. Więc zobaczymy, jak je do pełna naładuję i spróbuję je rozładować. Zobaczymy pojemność. Czy tak jak producent tu napisał. Podłączymy tu ładowarkę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czy dobrze to jest ustawione, ale na razie coś tam ładuje. Zobaczymy. To jest sześcioamperówka, więc będzie coś źle, kupię ładowarkę, będę ładował inaczej. Więc na to chwilę zostawię to tak. Chwilę niech się poładuje, zaraz może rozłączę, żeby do czegoś tam nie doszło. Wiem, że to nie jest ładowarka taka, jaka powinna do tego być, ale no jest to, co, co mam, to jest. Ładowarkę nową, bo tamta ładowarka, którą wam pokazywałem, jednak była za słaba. Teraz mamy dwudziestoamperową ładowarkę. To nie jest jakaś e, reklama ładowarki. Mogę powiedzieć, że zdecydowałem się na ładowarkę dwudziestoamperową e, do LiFePO cztery. Anderson Lead, wejście jest na Anderson Lead, więc będziemy ją ładować. Pewnie potrwa to trochę. Przetwornica, kable oszukane. Na wierzchu miedź, a w środku aluminium. Takie Chińczyki robią przykręty. Więc już bateria złożona. Bateria to tak wygląda.
Tu takie złącze zrobiłem, żeby pod, pod, podpinać przetwornicę, żeby sobie w garażu można było robić. Bateria została sklejona, przełożona przekładkami wcześniej, na śruby, na ścisk. Tu jest minus od B M S-a, tutaj idzie. Tutaj też idzie dwa od B M S-a minusy. Tutaj idzie od y, y, temperatury. Tu jest włącznik ten. A tu są na, na, na baterię plusy idzie. Zostawiłem te cztery. Zostawiłem te cztery, bo prawdopodobnie do garażu będę powiększał na dwadzieścia cztery wolty. Więc tu zrobiłem bezpiecznik dwustuamperowy na plusie i zrobiłem tak, że tu jest ten minus z B M S-a i tu plusy połączyłem. Tu jest plus, tu jest ten ostatni z B M S-a i ten pierwszy, yy, czwarty chyba. Tu jest tak pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, tak. Więc to tak wygląda z góry, z boku. Baterię rozładowałem do, może nie do maksimum, bo ją wyłączyłem, bo już mi wyszło z dwustu osiemdziesięciu amper na trzysta siedemnaście, więc wystarczająco, nie chciałem już dalej, bo już nie mogłem, musiałem iść do pracy, więc wyłączyłem i tak jest dobry wynik, tak jak będziecie widzieć teraz na filmiku, jak zacząłem dziesięć amper rozładowywania i reszta trzydzieści chyba jeden godzin rozładowywania na trzydzieści jeden z hakiem. Wyszło trzysta siedemnaście amperogodzin, więc dobry wynik. Zobaczcie sobie sami.
Więc chciałem Wam pokazać jeszcze ustawienia mojego B M S-a. Na wszystkich celach jest trzy, trzydzieści dwa i osiem. Tu są moje ustawienia B M S-a wszystkie. Więc jeżeli coś tu może jest do poprawienia, więc moglibyście dać znać, co byście tu zmienili. Ale myślę, daję, że, że dobrze ustawiłem, więc na to wszystko będzie tyle. Więc myślę, że wszystko ustawiłem dobrze, więc to będzie na tyle. Więc wirtualna piątka, pozdrawiam.